Chińczycy konstruują składany parasol. Parasol wymyślili albo Chińczycy, albo starożytni Egipcjanie. Zapiski pochodzące z obu kultur wskazują na to, że parasolami osłaniano monarchów i różne wysoko postawione osoby przed słońcem. Zaszczytne zadanie trzymania parasola nad cesarzem często powierzano służącemu o najwyższej randze. Chińczycy najbardziej rozwinęli ten wynalazek, woskując papierowe parasole, by zapewniały ochronę przed deszczem. Około 4000 lat temu wymyślili też parasole składane. Od tamtej pory wygląd tego przedmiotu zmienił się bardzo niewiele. Skórzane parasole w Rzymie i w Grecji służyły do ocieniania kobiet i zniewieściałych mężczyzn podczas wizyt w teatrze. Wynalazek dotarł do Anglii za panowania królowej Anny na początku XVIII wieku. Korzystały z niego wyłącznie kobiety, by się chronić przed opadami. Parasole wykonywano wówczas z woskowanego lub natłuszczanego jedwabiu, co sprawiało, że trudno je było otworzyć lub zamknąć, kiedy zamokły. Ludzie religijni krytykowali używanie parasoli, gdyż widzieli w nich sprzeciwianie się woli Boga, któremu podobało się moczyć wiernych deszczem. Później niezadowolenie wyrażali woźnice, na których zarobki źle wpływał fakt, że ludzie mogli chodzić osłonięci podczas niepogody. Utożsamianie parasola z kobiecością trwało aż do połowy XVIII wieku, kiedy zaczął go nosić ze sobą pisarz i założyciel szpitala Jonas Hanway. Był on człowiekiem słabego zdrowia i dlatego przez 30 lat chodził z parasolem, by się osłaniać przed upałem i opadami. Od tego czasu parasol stopniowo zaczął być akceptowany przez obie płcie. Amerykanie nigdy nie noszą ze sobą parasola. Są gotowi chodzić w wiecznym słońcu. Alfred E. Smith, amerykański polityk.